Hej wszystkim, dzisiaj porozmawiamy o fascynującym gadzie boa dusicielu kalifornijskim. To piękne stworzenie, które zyskuje coraz większa popularność wśród terrarystów. Opis boa dusiciela kalifornijskiego. Boa dusiciel kalifornijski, znany również jako boa dusiciel trójpaskowy, to gatunek węża z rodziny boa. Dorasta do imponujących rozmiarów, osiągając długość od one do dwóch metrów. Jego ciało jest smukłe i elastyczne, pokryte łuskami o pięknym, brązowo-szarym kolorze. Na grzbiecie boa dusiciela kalifornijskiego znajdują się charakterystyczne, ciemne, trójkątne plamy, które nadają mu wyjątkowy wygląd. Dieta boa dusiciela trójpaskowego. Boa dusiciel kalifornijski jest drapieżnikiem, który poluje na małe ssaki, ptaki i gady. Jego ofiary są duszone przez silne mięśnie ciała, a następnie połykane w całości. W niewoli boa dusiciela kalifornijskiego karmi się szczurami, myszami i królikami. Ważne jest, aby zapewnić mu odpowiednia dietę, bogata w białko i witaminy, aby mógł prawidłowo rosnąć i rozwijać się. Boa dusiciel kalifornijski, znany również jako boa dusiciel czerwony, to gatunek węża pochodzący z zachodniej części Stanów Zjednoczonych i północnego Meksyku. Jest to stosunkowo duży łaz, osiągający długość od jednego do dwóch metrów. Boa dusiciel kalifornijski jest zwierzęciem nocnym, co oznacza, że jest najbardziej aktywny w nocy. W ciągu dnia ukrywa się w szczelinach skalnych, norach lub pod korzeniami drzew. Boa dusiciel kalifornijski jest drapieżnikiem, który poluje na małe ssaki, ptaki i gady. Używa swoich silnych mięśni, aby owinać się wokół ofiary i udusić ja. Następnie połyka ja w całości. Boa dusiciel kalifornijski jest zwierzęciem samotnym, które spotyka się z innymi osobnikami tylko w celu rozmnażania. Samice składają otwór do twelve jaj w gnieździe zbudowanym z liści lub gałęzi. Jaja inkubują się przez około dwa miesiące, a młode boa dusiciele S A w stanie samodzielnie polować od razu po wykluciu. Hodowla boa dusiciela kalifornijskiego w niewoli jest stosunkowo łatwa, ale wymaga pewnej wiedzy i doświadczenia. Ważne jest, aby zapewnić im odpowiednie warunki, takie jak terrarium o odpowiedniej wielkości, odpowiednie podłoże, temperaturę i wilgotność. Boa dusiciel kalifornijski jest zwierzęciem mięsożernym, więc jego dieta powinna składać się z gryzoni, takich jak szczury i myszy. Ważne jest, aby karmić je regularnie, aby zapewnić im odpowiedni poziom energii. Hodowla boa dusiciela kalifornijskiego w niewoli wymaga odpowiedniego przygotowania. Należy zapewnić im odpowiednie warunki, takie jak terrarium o odpowiedniej wielkości, odpowiednie podłoże, temperaturę i wilgotność. Ważne jest, aby zapewnić im odpowiednia dietę, która powinna składać się z gryzoni, takich jak szczury i myszy.
Należy również zapewnić im odpowiednie warunki do rozmnażania, takie jak odpowiednie gniazdo do składania jaj. Boa dusiciel kalifornijski jest zwierzęciem stosunkowo łatwym w hodowli, ale wymaga pewnej wiedzy i doświadczenia. Ważne jest, aby zapewnić im odpowiednie warunki, aby zapewnić im zdrowie i dobre samopoczucie.